Cześć, wracamy do Śnieżki. Pewnie kilku z Was jest zainteresowanych rozwiązaniem problemu albo postępami. No niestety wyszło tak, że doktoryzuję się prawie z tej Śnieżki czy ze Śnieżek, ale tak jak wspomniałem na poprzednim filmie, kilka osób miało podobny problem, nikomu nie udało się go rozwiązać, były różne podejrzenia, więc ja już poświęcam się i próbuję zweryfikować, co jest przyczyną takiego zachowania się Śnieżki R-207. Więc na początek zrobimy sobie w ten sposób, że podłączymy sobie znowu testowo zasilacz laboratoryjny do naszej Śnieżki. Włączmy zasilacz. Wybaczcie, może być głośno, muszę troszkę odkręcić głośność. Tak wygląda przebieg 1 kHz. Zmienimy sobie podstawę czasu. No delikatnie oczywiście pływa, niemniej jednak jak słychać żadnego brumu nie ma. Ok, czyli to jest pierwsza rzecz, którą zweryfikujemy. Albo raczej zweryfikowaliśmy. Druga rzecz, oryginalny transformator z tej Śnieżki wyjęty, zrobiony zewnętrzny zasilacz, najprostszy na świecie, mostek prostowniczy, kondensator stały, jakiś był pod ręką, chyba 330 nano, 2200, może troszkę przymało te 2200, <clears throat> można było dać więcej, niemniej jednak tak sobie to wymyśliłem. No i podłączam sobie do tego wszystkiego przewód zasilający, który idzie do radioodbiornika i za chwilę zobaczymy, jak ten układ na szybko, na kolanie zmontowany będzie się sprawował w porównaniu z zasilaczem laboratoryjnym. Układ podłączony, odkręćmy sobie głośność. Jak widać, jest dosyć podobnie. Oczywiście ten przebieg mimo wszystko troszkę drga. Zmieńmy sobie podstawę czasu. Jak widać na załączonym obrazku, tutaj mamy troszkę śmiecia WC więcej niż dawał zasilacz laboratoryjny. Niemniej jednak już ewidentnie widać, że no ten przebieg nie jest zmodulowany 50 ani 100 Hz. Zresztą posłuchajcie, <laughs> mamy jakiegoś śmiecia WC. Może te przewody coś łapią, niemniej jednak nie jest to, tak jak powiedziałem, ani 50, ani 100 Hz. Zdecydowanie sytuacja uległa poprawie. No i pozostał tak naprawdę ostatni test, jaki można zrobić. Wybaczcie, ja wyłączę, niech mi się te kondensatory rozładują.
Nie chciałbym, <laughs> żeby mnie jeszcze prąd popieścił, czyli odlutowanie tego układu mojego bardzo prostego, zwykłego zasilacza napięcia stałego i podłączenie się bezpośrednio do radioodbiornika przewodami z transformatora, żeby zobaczyć, czy usterka powróci. Ja to zrobię już poza ekranem, a Wy za chwilę zobaczycie efekt finalny. No dobra, słuchajcie, spójrzmy zatem na ekran. Znowu będzie trochę głośno. Widać? Myślę, że wszyscy widzą. Zróbmy eksperyment. Transformator umieszczony blisko odbiornika. Transformator odsunięty. Gdzieś tam sobie pojeździmy. I widać, że zdecydowanie czym bliżej wnętrza odbiornika, tym nam się to wszystko bardziej. A zobaczmy, jak pojedziemy w tą stronę. Połóżmy go tu z boku. Zobaczmy. Jak widać, gdybyśmy zrobili teraz sobie stop, zmierzyli częstotliwość między pikami, no to oczywiście będziemy mieli znowu te nasze 50 Hz. Jaki z tego wniosek? Pozwólcie, że wypnę to z prądu. O, żeby mnie nie popieściło. Wniosek z tego jest, myślę, że jednoznaczny. Jeśli ten sam transformator wraz z dorobionym przeze mnie układem prostowniczo filtrującym, <laughs> tak go nazwę, zamontowany na długim przewodzie, zachowuje się dokładnie tak samo jak zasilacz laboratoryjny. To znaczy, że sam transformator nie jest bezpośrednio przyczyną tego, co widzimy na ekranie oscyloskopu. Obawiam się, że bezpośrednią przyczyną jest niestety prowadzenie ścieżek w taki sposób, w jaki Wam pokazywałem w poprzednim odcinku. Tak jak Te ścieżki niestety się wiją dosyć mocno. Jest jeszcze jedna rzecz, którą zweryfikuję. Spróbuję wlutować transformator, sprawdzić jeszcze te cztery diody, bo może w jakiś przedziwny sposób któraś z tych diod, no ale to też niemożliwe, <laughs> uszkodziła się, chciałem powiedzieć. No tak jak widzieliście, napięcia tętnień z zasilacza oryginalnego no były bardzo niewielkie. Dołożenie większego kondensatora spowodowało, że te tętnienia zmalały do 50 mV, co według mnie jest akceptowalną wartością. Myślę, że Śnieżka R-206, która ma prostownik jednopołówkowy i dużo gorszą filtrację, na pewno ma gorsze, wyższe tętnienia. Mimo wszystko nie widać w Śnieżce R-206 aż takiego, powiedzmy, że przy dźwięku, tym bardziej, że jeśli przyjrzymy się na oscyloskopie, to jest to czyste 50 Hz, to nie jest 100 Hz. W momencie, gdyby, tak jak Wam mówiłem, <clears throat> tutaj filtracja była niewystarczająca, to powinniśmy się spodziewać pików około 100 Hz, a mamy na oscyloskopie 50, więc tak mi się wydaje, że jest to no niestety jakiś błąd z prowadzeniem ścieżek, chyba że ktoś ma z Was jakiś inny pomysł, to podpowiedzcie mi. Tak jak wspomniałem, sprawdzę jeszcze te diody, ale tutaj bym raczej nie upatrywał problemu. Po prostu układ jest tak zaprojektowany PCB, a nie inaczej, że przy tak zwanym starym UKF-ie, przy dużo niższych częstotliwościach ten efekt nie występował. Natomiast w tej chwili, mając górny zakres po przestrojeniu, no w jakiś sposób to wszystko na siebie zaczęło niekorzystnie oddziaływać. Tak więc myślę, że jeśli chodzi o Śnieżkę, to chyba będę kończył, bo tak jak mówiłem poprzednio, już chyba się doktoryzować nie ma sensu. Spróbuję jeszcze mostek mój Greca tutaj zainstalować zamiast tych diod i zobaczymy, co będzie. Jeśli będzie lepiej, to Was o tym poinformuję. Natomiast szczerze powiedziawszy, nie sądzę. Ale jak to się mówi, nie ukrywam, że przypadek jest bardzo ciekawy.
I tak naprawdę może jeszcze poświęcę chwilę, żeby spróbować w tym oryginalnym opakowaniu, jak to się mówi, od Śnieżki R-207, zrobić tak, żeby no, nie było tego efektu, żeby rzeczywiście to buczenie, to wzbudzanie się nie występowało. To tyle w tym odcinku. Oczywiście kilka osób się do mnie odezwało po poprzednim odcinku, gdzie podpowiadaliście różne rzeczy. Dziękuję Wam oczywiście za to, natomiast tak jak widzicie, zrobiłem proste doświadczenie podzielone na trzy etapy, czyli zasilacz laboratoryjny, zasilacz zrobiony przeze mnie z oryginalnego transformatora i transformator, który jest podłączony bezpośrednio, no niestety przez długi przewód, ale przynajmniej miałem możliwość tym transformatorem pojeździć bliżej, dalej radioodbiornika, czyli ewidentnie widać, że po prostu wchodzące 50 Hz tutaj na płytkę PCB robi nam takiego psikusa. Idę wylutowywać te diody i tak jak powiedziałem, sprawdzę jeszcze, jak to się zachowa przy użyciu mojego mostka Greca. Zawiesiłem się, bo powiem szczerze, że no naprawdę jest to <laughs> bardzo ciekawe i do tej pory nie miałem takiej sytuacji. To będzie wszystko w tym odcinku. Cześć, trzymajcie się.